Witam Was na Teneryfie. Dotarliśmy. Piękny widok z naszego balkonu. Zaraz lecimy na pierwsze atrakcje. Pokażę Wam dzisiaj prawdopodobnie jakiś ryneczek. Zobaczymy jeszcze, gdzie nas poniesie, ale klimat jest naprawdę przepiękny. Nic, tylko budzić się codziennie w takim miejscu, nie? I trenować. Coś pięknego. Piękny widok mamy z balkonu. Naprawdę sztos.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn.
No i witamy na szlaku. Można pooddychać bardzo ładnym powietrzem. Proszę bardzo. Coś pięknego, nie?
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning. Oh, and this is just the beginning. I need a big change, only feel like living.
Hola, hola.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never
Oye, tengo papaya. Y papaya.
And this one, how much?
look back, moving on till I get it all.
¿Eh? Este que me queda tres. Tres, me queda este solo, tres. Si pues lo hago yo, mira, ve. Mi mamá.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Co to jest?
Coś chyba jak marakuja. Wygląda całkiem ładnie. Słodziutkie.
Tak?
Smakuje jak marakuja. Marakuja jest kwaśna.
Jak to się je?
Po prostu te nasionka.
Ty, fajne.
Naprawdę polecam.
Fajne, słodkie takie. Ryneczek La Recova.
Santa Cruz, bardzo fajny.
Santa Cruz.
Jest tu wszystko. Mięsa, restauracje, warzywa i owoce.
I nawet ryby.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to.
Robimy test hiszpańskich bananów.
Jaki żółty. Tak?
W ogóle nie smakuje jak nasz. Znaczy no smakuje, ale w ogóle inny.
Głębie ma inną.
No, dobry.
No.
Bardzo dobry, no.
Taki
On taki słodki i mięsisty taki.
inny.
Polecam.
I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared?
Dobre?
Dobre. I czekam właśnie na test.
Ale słodkie, ale dobre.
Słodkie?
No mocne trochę, jak dla mnie.
White coffee.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things.
O, tam jest krabik.
Idzie, idzie, idzie.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
Teraz będziemy kroili ananas.
Jest pomarańczowy. Ale pachnie.
O Boże.
Mięsa został.
Za drogi był, żeby za dużo odkroić.
Ile kosztował?
14 euro.
Latte, passion.
Niebanalne. Skosztuj teraz ten. Dobra.
Tylko zostały te, wiesz.
A, w ogóle można zakupić mus w kartonie.
Bez kitu, to jest mus.
Jak?
Proszę.
Mhm, dobre.
Jaki słodki.
Sok w kapie.